No to jak widzicie, teraz obładowany książkami jestem, bo tutaj mamy e, mój doktorat na temat mormonizmu. E, natomiast e, tutaj wyżej będziemy mieli... Op, op. Nie, no to jak? Czyli tak. Dobra. Dobra. Chodzi mi o tą malutką książkę. Będziemy sobie omawiali pewną rzecz, e, e, pewną kolorowankę, która jest dosyć oryginalna, bo Kościół Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich wydał niedawno takie nowe kolorowanki. Co by nie mówić, bardzo się cieszę i bardzo lubię te ich materiały propagandowe, bo są naprawdę dobrej jakości. No i te kolorowanki są połączone z takimi ćwiczeniami dla dzieci o tematyce Pism Świętych. No i jedna z nich jest zaktualizowaną wersją starszej kolorowanki Księgi Mormona, podczas gdy druga jest oparta na mormońskim tomie Pism Świętych Perła Wielkiej Wartości. Oczywiście tak naprawdę jak wejdziecie sobie na strony internetowe Mormonów, to możecie obie publikacje w formie P D F-u pobrać sobie najspokojniej w świecie za darmo, ale fajna jest ta właśnie kolorowanka Pearl of Great Price i Perła Wielkiej Wartości. I książki w ogóle, tak na marginesie, chciałem powiedzieć, że mają po prostu na celu nie tylko zbawianie, ale także nauczanie dzieci doktryny i historii mormonizmu. No, jak oczywiście można było się spodziewać, nauki te są bardzo takie uproszczone, z myślą o, o młodych czytelnikach, no i mimo to jest tak naprawdę wiele rzeczy tam bardzo takich zaskakujących, zwłaszcza w tej publikacji kolorowance dotyczącej Perły Wielkiej Wartości, która przedstawia historię stworzenia znajdującą się w Księdze Abrahama w rozdziałach cztery i pięć, w której bogowie zorganizowali, uformowali niebo i ziemię. Dokładnie to jest w Księdze Abrahama, czwarty rozdział, pierwszy werset. No oczywiście tutaj jest też ciekawa sprawa, bo decydują się Mormoni ograniczyć to stworzenie do dzieła tylko tak naprawdę jednego Boga. Tekst w ogóle na górze kolorowanki, tej strony kolorowanki brzmi: Bóg zaplanował stworzenie ziemi na soborze. Ja tutaj sobie pewną rzecz przełączę. Ok. Przepraszam, że tak zerkam, ale sobie właśnie ściągnąłem te kolorowanki, dlatego je biorę, opisuję. Więc, ale każdy może tak samo te kolorowanki sobie spokojnie ściągnąć. Więc ten tekst na górze strony kolorowanki brzmi: Bóg zaplanował stworzenie ziemi na soborze, na spotkaniu w niebie. Narysuj swoje ulubione rzeczy, które stworzył Bóg. No i pod obrazem dwóch podobnych niebiańskich istot. Dzieci są zachęcane, aby mm, oczywiście coś narysowały, no i dalej pojawia się studiowanie połączone z takim zapytaniem, w jaki sposób Bóg zaplanował stworzenie ziemi. No, oczywiście w cytowanym przeze mnie tekście z Perły Wielkiej Wartości, że bogowie zaplanowali stworzenie, bogowie zorganizowali i uformowali niebo i ziemię, bogowie powiedzieli, niech się stanie światłość, bogowie zorganizowali ziemię, aby przynieść trawę i bogowie oddzielili dzień od nocy, a bogowie zeszli na dół i zorganizowali człowieka na swój własny obraz. Żeby było ciekawie, jeżeli weźmiemy się za liczenie, jak ktoś jest dobry w matematyce, to zobaczycie, że w tych dwóch rozdziałach Księgi Abrahama, czyli w czwartym i piątym rozdziale, ponad czterdzieści razy istnieje słowo bogowie. Nie Bóg, tylko bogowie. Dwa lata po pierwszej publikacji Księgi Abrahama założyciel mormonizmu, prorok Joseph Smith, kiedyś powiedział coś takiego. Pozwolę sobie na cytat, który jest zamieszczony w publikacji Joseph Smith, Nauki proroka Józefa Smitha na stronie trzysta siedemdziesiątej znajdziemy taki cytat. Będę głosił o wielości, o wielości bogów. Wybrałem ten tekst w tym wyraźnym celu. Pragnę oświadczyć, że zawsze i we wszystkich zborach każdy głosiłem na temat bóstwa. Była to wielość bogów. Jest to przeze mnie głoszone od piętnastu lat. Nie było to tak naprawdę w pełni prawdą to, co on powiedział, ponieważ aż do tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego roku Joseph Smith wierzył w ogóle w jednego Boga, niemniej jednak w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku, być może myśląc właśnie o tych dwóch rozdziałach z Księgi Abrahama, mówił coś takiego. Na początku głowa bogów zwołała Radę Bogów i zebrali się razem i wymyślili plan stworzenia świata i ludzi. To możemy sobie znaleźć w Journal of Discourses sześć przecinek pięć. Oczywiście nauczanie Josepha wpłynęło też na nauczanie następnego prezydenta, czyli Brighama Younga. On między innymi powiedział coś takiego kiedyś. Ilu jest bogów? Nie wiem. Ale nigdy nie było czasu, kiedy nie byłoby bogów i światów i kiedy ludzie nie przechodziliby przez te same próby, przez które my przechodzimy. Ten kurs był w całej wieczności i jest i będzie przez całą wieczność. Nauczanie Brighama Younga również przeniknęło dalej do nauczania Johna Taylora, trzeciego proroka i prezydenta Kościoła Mormońskiego, który też głosił coś takiego, że Jan mówi: i spojrzałem, a oto baranek stanął na górze Syjon, a wraz z nim sto czterdzieści cztery tysiące z imieniem Ojca wypisanym na czołach. To jest cytat z Apokalipsy czternaście przecinek jeden.
Ich imię Ojca pobłogosław mnie, to jest Bóg, prawo dla mormonizmu. sto czterdzieści cztery tysiące bogów wśród plemion Izraela i dwóch żywych bogów i Ducha Świętego dla tego świata. No i tak to już poszło. W połowie lat dwudziestych w, znaczy może, może nie lat dwudziestych, bardziej już w drugiej połowie dwudziestego wieku bym powiedział, Bruce McConkie, który jest dosyć kontrowersyjną postacią, kiedyś powiedział coś takiego, że istnieją trzy odrębne postacie, Ojciec, Syn i Duch Święty, składają się na boską Trójcę. Czyli nie jest to trójca, ale jest triada, jeżeli się zaczniemy zastanawiać. Ponieważ każda z tych osób jest Bogiem, jest oczywiste tylko z tego punktu widzenia, że istnieje wielość bogów. Dla nas, mówiąc we właściwym, skończonym sensie, ci trzej są jedynymi bogami, których czcimy, ale oprócz tego istnieje nieskończona liczba świętych osobistości w niezliczonych światach, które przeszły na wywyższenie i dlatego są bogami. No a później w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku profesor Uniwersytetu Brighama Younga, Rodney Turner, kiedyś wyjaśniał coś też takiego, że wielość bogów i światów zamieszkałych jest niezbędna dla ważności doktryny w świętych dniach ostatnich wywyższenia, w której miliony mężczyzn i kobiet z tej jednej ziemi będą panować jako królowie i królowe nad swoim nieskończonym potomstwem, które będzie zamieszkiwać nieskończone ziemie, które jeszcze nie zostały zorganizowane. A doktryna w ogóle o wielości prawdziwych bogów pozostaje nieodłączną częścią oficjalnego nauczania mormonizmu. No, też między innymi ten temat wyjaśniał swego czasu profesor Brigham Young University Charles Hurley. On mówił coś takiego, że jedną z najbardziej charakterystycznych doktryn mormonizmu jest wiara w wielość bogów. Ogólnie rozumie się to, że oprócz i powyżej Boga, którego czcimy, istnieją niezliczeni bogowie, z których wszyscy są twórcami światów i przedmiotów kultu. Co więcej, wszyscy ci bogowie byli kiedyś ludźmi i tak jak oni osiągnęli boskość, tak i my możemy osiągnąć boskość. Pogląd ten wykracza poza tradycyjną chrześcijańską doktrynę przebóstwienia lub teozy, w której sprawiedliwi są uczestnikami natury Boga poprzez zamieszkiwanie Ducha Bożego. No oczywiście zastanawiające jest to też, dlaczego właśnie ta kolorowanka, którą Wam pokazałem, kolorowanka Perła Wielkiej Wartości, przechodzi nad tą standardową właśnie doktrynę e, mormońską, ale może być przyczyną też, tę przyczynę można by też znaleźć w nauczaniu Brighama Younga o Bogu, bo Journal of Discourses jeden przecinek pięćdziesiąt, tam znajdziemy nauczanie Brighama Younga tego typu. A teraz posłuchajcie tego o mieszkańcy ziemi, i Żydzi, i poganie, święci i grzesznicy. Kiedy nasz ojciec Adam wszedł do ogrodu Eden, wszedł do niego z ciałem niebieskim i przeprowadził ze sobą Ewę, jedną z jego żon. Eee...
Pomógł stworzyć i zorganizować ten świat. On jest Michałem, Archaniołem, przedwiecznym, o którym święci ludzie pisali i mówili, on jest naszym Ojcem i naszym Bogiem i jedynym Bogiem, z którym my mamy współpracować. No jeśli Mormoni tak naprawdę nie mają nic wspólnego ze wszystkimi innymi bogami, to tą wielkość bogów, którą zgodnie, ta wielość bogów, która tak naprawdę zaplanowała i stworzyła świat, to składało się tak naprawdę z tej rady bogów, o której mówił Joseph Smith. Więc po co tak naprawdę dzieciom jest ta informacja o wielości bogów? To może być tak naprawdę tylko mylące, zwłaszcza gdy Biblia jest tak jasna, że istnieje w Biblii jeden, tylko jeden, jedyny i prawdziwy Bóg, w połączeniu z faktem, że samo chrześcijaństwo zawsze było definiowane przez kult tego jedynego, prawdziwego Boga. Naprawdę stawianie dzieci i innych na mnogość bogów mormonizmu to może być taką mityczną puszką Pandory, która wyglądała mniej więcej w ten sposób, że gdy tylko Zeus zniknął z pola widzenia, Pandora zdjęła pokrywę i wylała wszystkie kłopoty świata, aby świat ten nie został nigdy przez nikogo odzyskanym.